Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Na ogół zapominamy o tym, nie zdajemy sobie sprawy, że ciągle poruszamy się, żyjemy pod parasolem ochronnym. Nad nami roztacza parasol swojej łaski Pan Bóg, dzięki czemu możemy bezpiecznie poruszać się drogą zbawienia. Zapominamy o tym, że mamy śmiertelnego wroga, przeciwnika, którym jest diabeł szatan. On naprawdę istnieje, chociaż chciałby, żebyśmy w niego wątpili. Wolałby, żeby, żebyśmy w niego nie wierzyli, ponieważ wtedy łatwiej mu działać podstępnie z ukrycia. A jeżeli już mamy mówić w ogóle o diable, to chciałby, żebyśmy go tak traktowali jako takiego śmiesznego futrzaka z rogami, kopytami i z ogonem, z którego można się tam pośmiać, zmrużyć oko, powiedzmy, machnąć ręką. Tymczasem diabeł nie jest żadnym futrzakiem, lecz duchem stworzonym przez Pana Boga jako najznakomitszy spośród aniołów i zarówno on, jak i jego zbuntowani aniołowie, czyli demony, stanowią inteligencję wyższego rzędu. To jest inteligencja wyższego rzędu. Mówiąc obrazowo, gdyby wszystkie najtęższe mózgi ludzkie świata zjednoczyć i posadzić po jednej stronie szachownicy, a po drugiej stronie miałby zasiąść diabeł, i, ci, i te siły ludzkie zjednoczone miałyby rozegrać partię szachów, to jeszcze żaden z tych ludzi nie zdążyłby ogarnąć wzrokiem figur rozstawionych na szachownicy, a diabeł już by sto tysięcy razy ich ograł. Pomiędzy tą inteligencją wyższego rzędu, a naszymi znikomymi możliwościami intelektualnymi zionie przepaść. I dlatego tak niezmiernie ważną rzeczą jest, abyśmy ciągle trwali w stanie łaski uświęcającej. To nie jest tak, że pójdziesz sobie na wielkie święta do spowiedzi, albo jak ktoś z rodziny umrze, bo wtedy wypada, czy jest pierwsza komunia, czy od wielkiego dzwonu, z jakiejś szczególnej okazji, a i sobie po prostu żyjesz i się zbawisz. Dziękuj Panu Bogu, że jeszcze żyjesz i że jeszcze masz szansę. Ale Jeżeli się rozbrajasz, bo zbrojni jesteśmy nie własnymi siłami, sami jesteśmy, sami z siebie jesteśmy bardzo słabi. Zbrojni jesteśmy tylko mocą Bożą. Chroni nas ten parasol łaski Bożej roztoczony nad nami. Jeżeli się rozbrajamy, jeżeli się tego parasola bezpieczeństwa pozbawiamy, żyjąc w grzechu ciężkim, nie daj Boże, to w ten sposób wystawiamy się na możliwość ataku niszczącego ze strony nieprzyjaciela. A ten nieprzyjaciel, diabeł, pragnie nas zniszczyć, zatracić w piekle, ponieważ nienawidzi w nas obrazu i podobieństwa Bożego. Dlatego robi wszystko, żeby nas zniszczyć. A my powinniśmy robić wszystko, żeby trwać w łasce uświęcającej i żeby się nie dać wystawić na łup, nie dać się rozbroić. Dlatego tak ważną rzeczą jest częsta, regularna i dobra spowiedź. Nie od wielkiego dzwonu, nie na jakieś wielkie święta czy z wielkiej okazji, ale regularnie. No, w zależności od potrzeb, czy raz w miesiącu, czy co dwa tygodnie powiedzmy, no to już jest sprawa indywidualna, ale nie rzadziej niż, niż comiesięczna spowiedź. A gdyby, nie daj Boże, zdarzył się grzech ciężki, a takim jest na przykład opuszczenie mszy świętej niedzielnej czy świątecznej z błahego powodu, czy też grzech nieczysty, to należy do spowiedzi udać się niezwłocznie, natychmiast. Jeżeli ten grzech ciężki przydarzył się, nie daj Boże, w niedzielę, to najpóźniej w poniedziałek powinniśmy z żalem skruszeni przystąpić do konfesjonału, żeby się wyspowiadać i żeby odzyskać znów ten ochronny parasol nad nami.